Gwiazdy o zdrowiu psychicznym. Dagmara Bryzek.
Dzień dobry wszystkim, witam serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu. Na początku chciałbym powiedzieć kilka słów o tym, po co właściwie się spotykamy i jaka idea stoi za naszymi działaniami. Jako PsychoMedic skupiamy się na zwiększeniu dostępu do rzetelnej, przystępnej psychoedukacji. Od lat aktywnie działamy w mediach społecznościowych, tworząc treści, które mają realnie wspierać ludzi w codziennych trudnościach emocjonalnych i psychicznych. Do tej pory udało nam się opublikować już kilka e-booków, które spotkały się z bardzo ciepłym przyjęciem. Ich opiekunami merytorycznymi i ambasadorami były znane i cenione osoby, które tak jak Martyna Wojciechowska czy Michał Koterski i wielu innych, których znacie. Już niedługo wydajemy kolejny bezpłatny materiał, nad którym intensywnie pracujemy. Mam nadzieję, że okaże się równie wartościowy i pomocny jak poprzednie. Dzisiejsze spotkanie jest częścią tej szerokiej misji. Chcemy dzielić się wiedzą, inspirować do refleksji i wspierać budowanie większej świadomości naszego zdrowia psychicznego. I dlatego niezmiernie cieszę się, że możemy dziś gościć osobę, która łączy talent artystyczny z ogromną wrażliwością, a zarazem nie boi się mówić o trudnych doświadczeniach i emocjach. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj aktorka młodego pokolenia, którą wielu z Was może kojarzyć z roli Jadwigi w Koronie Królów, ale także z takich produkcji jak Pierwsza Miłość, Pokolenie Ikea czy Barwy Szczęścia. Jest dzisiaj ze mną Dagmara Bryzek. Dagmaro, dziękuję, że jesteś z nami.
Dziękuję również za zaproszenie, cała przyjemność po mojej stronie i bardzo się cieszę, że będę mogła dzisiaj się podzielić z wami moim doświadczeniem i moimi przemyśleniami.
Tak, nam też jest niezmiernie miło. Dagmaro, w Koronie Królów zagrałaś postać historyczną, budzącą wiele emocji. Jak zareagowałaś na pierwszą falę komentarzy tych dobrych i tych niekoniecznie?
Tak, ja miałam dosyć szeroki rozstrzał, jeżeli chodzi o przyjęcie królowej Jadwigi i właśnie roli, którą odgrywałam, ponieważ Królowa Jadwiga to była bardzo dobra postać, lubiana przez wielu ludzi, więc nie budziła zbyt wielu kontrowersji, zawsze zachowywała się właściwie, raczej ludzie ją kochali i po prostu spotkałam się z tak ogromnym uznaniem, z takim uwielbieniem dla tej roli, że było to dla mnie bardzo, no bardzo miłe uczucie, jednak ludzie lubili tę postać, ale <laughs> mam wrażenie, że każdy kij ma dwa końce i tam, gdzie jest bardzo wysoka aprobata, jest również i ten drugi koniec, który jest nie zawsze pozytywny i Spotkałam się z tym, dużo ludzi mnie hejtowało, że gram w Koronie Królów i też utożsamiali mnie politycznie z rolą. Na co dzień spotykałam się z takimi komentarzami, też nie tylko anonimowo w internecie, ale też w twarz. I tak szczerze, dopóki pracowałam w serialu i byłam bardzo skupiona na pracy, to mnie to nie dotykało, ponieważ byłam skupiona na swojej roli. Ale w momencie, kiedy pojawiła się jakaś taka cisza, kiedy już nie miałam natłoku pracy, myśli i bodźców z zewnątrz, to przyznam szczerze, że mocno mnie to dotknęło i uderzyło gdzieś tam w moje poczucie własnej wartości, ale już teraz wyciągnęłam z tego wnioski i na pewno sobie z tym lepiej radzę. <chuckles> Więc
Jasne.
takie było odczucie. <chuckles>
Oczywiście. Powiedz mi, jako aktorka młodego pokolenia, czy masz takie poczucie, że młode pokolenie aktorów jest bardziej narażone na hejt niż starsi koledzy po fachu?
Właśnie wydaje mi się, że każda osoba, która funkcjonuje w mediach, która jest uważana za osobę publiczną, jest tak samo narażona na hejt. Że nieważne, czy jesteś starszym, czy młodszym, że gdzieś tam ludzie dają sobie to prawo do wyrażenia ocen, ponieważ gdzieś tam funkcjonujemy w tym internecie i ludzie czują, że mogą więcej, <chuckles> że jakby gdzieś tam jako po prostu takie figury, gdzieś z kimś się, z czymś się kojarzymy, więc wydaje mi się, że każda osoba po prostu publiczna się z tym mierzy. Nie wydaje mi się, żeby to było zależne od wieku. Chociaż może po prostu ci młodsi więcej po prostu funkcjonują w internecie niż starsi, więc może to jest ten czynnik.
Tak, zgadzam się, bo jednak faktycznie ten hejt się pojawił wraz z rozwojem tego internetu i w ogóle samo zjawisko hejtu zostało tak powiązane bezpośrednio z tym internetem.
Tak.
A powiedz mi, czy zauważyłaś może różnicę między hejtem wobec twojej osoby a krytyką graną przez ciebie postaci?
Hejtem a krytyką? Tak, oczywiście, no, hejt jest bardzo mało twórczy, a krytykę ja bardzo chętnie przyjmuję i oczywiście nie zawsze, jakby wiadomo, to też jest proces, ale jeżeli jest to konstruktywna krytyka i ktoś chce mi powiedzieć coś, co ulepszy moją pracę, to ja jestem jak najbardziej otwarta, a jeżeli dostaję treść pod moim adresem, która wiem, że nic nie wnosi do mojego życia, jest tylko i wyłącznie wylewem frustracji, to też nie wiadomo za bardzo, jak sobie z tym radzić, ponieważ jest to ani pozytywne, ani znaczy jest to w sumie negatywne, ale jakby taki komentarz, który za bardzo nic zupełnie nie wnosi i wydaje mi się, że to jest ta różnica.
A właśnie będąc w tematyce tych komentarzy, czy zdarzyło ci się kiedyś odpowiedzieć jakiemuś hejterowi?
Zdarzyło mi się i to też jest dla mnie duża lekcja, ponieważ mam tak, że miałam i mam wiele, wiele, wiele komentarzy pod swoimi zdjęciami i są pewne osoby, które ja po prostu ignoruję. Ponieważ jeżeli wejdę w jakąkolwiek interakcję, to już zasila energetycznie tę osobę i ta osoba się nakręca i to buduje po prostu falę kolejnych komentarzy i czasami to eskaluje do czegoś tak ogromnego, że ja mówię: Boże jedyny, po co ja w ogóle odpisałam? Że jakby dałam po prostu zalążek tej energii, więc wydaje mi się, że najlepszym sposobem to jest po prostu ignorowanie, ponieważ wchodzenie w ten hejt to jest po prostu ta lawina dalej. Jeżeli ktoś nie dostanie od nas żadnej energii, to nie ma po prostu od czego się odbić. Więc tak, wydaje mi się, że najlepszym sposobem jest po prostu ignorowanie hejtu i ignorowanie negatywnych rzeczy.
Super. A czy twoja relacja z social mediami zmieniła się ze względu na pojawiające się takie komentarze?
Właśnie nie wiem, czy ze względu na komentarze, ale w ogóle zmieniła się. Na pewno bardzo się zdystansowałam do social mediów. Kiedyś, przyznam szczerze, nie miałam do tego za bardzo dystansu i traktowałam to tak bardzo na serio. I bardzo chciałam zawsze się od tego tak zdystansować, że wrzucam coś i mam nad tym kontrolę, że załóżmy, że wrzucam coś, bo chcę się tym podzielić, a nie dlatego, że gdzieś tam czuję jakąś presję, czy tak trzeba wrzucać, że byłam taka właśnie zalana tymi social mediami i tak jak to powinno wyglądać. A teraz uczę się właśnie cały czas jeszcze tego dystansu i tego, że to jednak wciąż jest kreacja, to nie jest prawdziwe życie i wydaje mi się, że teraz dużo bardziej świadomie tym zarządzam niż kiedyś i swoją prywatnością w ogóle.
Powiedz mi, Dagmaro, gdybyś tak z perspektywy czasu dzisiaj mogła odpisać na jeden taki komentarz chociaż, który nie był zbyt pochlebny co do twojej osoby, jak byś dzisiaj sformułowała taki komentarz? Pytanie trudne, wiem.
Nie wiem, czy to mogę powiedzieć na głos. <laughs>
<chuckles>
<laughs> Nie no, <laughs> tutaj mówimy o zdrowiu psychicznym, a pewnie powiedziałabym coś takiego <laughs> mało zdrowa reakcja. No więc tak jak powiedziałam, najlepiej nie reagować, <laughs> ale Nie wiem, załóżmy, że ktoś by mi skomentował moją wagę bądź mój wygląd, co mnie przez większość życia bardzo triggerowało i bardzo nie lubię też komentarzy na ten temat. To jakby ktoś na przykład powiedział mi: "Ojejku, jesteś za chuda", albo ojejku, nie wiem, że coś powiedziałabym, zastanowiłabym się, co to mi robi i bym powiedziała na przykład, jeżeli ten komentarz poniekąd wpływa na mnie dobrze, w takim sensie, że dla kogoś to jest wylew frustracji, a ja mam takie: w sumie zgadzam się z tą osobą, faktycznie, na przykład chciałam przytyć i ktoś mi pisze: "O, przytyłaś", to mam takie: "Dziękuję ci bardzo." Albo chciałam schudnąć i ktoś pisze: "Za chuda" i myślę sobie: "Yes, tak, udało mi się." Więc jakby może na takiej zasadzie.
To byłby świetny pomysł, faktycznie.
<chuckles> Tak.
W ogóle sprawdzałem listę filmów, w których brałaś udział.
<chuckles>
Jest ona ogromna. Generalnie jestem pod wrażeniem, że tak młoda osoba już zagrała w tak wielu produkcjach. I przygotowałem sobie w związku z tym pytanie, ponieważ widać, że ten świat show biznesu w twoim przypadku jest bardzo intensywny. Pytanie, na ile on jest przewidywalny i powiedz mi, czy są jakieś rytuały, które pomagają ci zachować taką wewnętrzną równowagę w tym wszystkim?
Tak, są oczywiście. No, świat show biznesu jest bardzo nieprzewidywalny i to jest, wydaje mi się, że domena tego świata, co też może być wykańczające, ponieważ gdzieś tam potrzebujemy tej bazy i potrzebujemy tego wyciszenia. I dla mnie czymś takim jest przede wszystkim sport, medytacja, joga, jakieś właśnie takie rytuały, które sprawiają, że czuję, że dbam o siebie i gdzieś tam się potrafię uziemić. Dlatego to jest jakby drugi człon mojego życia, gdzie właśnie też się spełniam, bo pomaga mi to zachować właśnie taki balans, że wiem, kim jestem, że jednak mam jakąś sprawczość, a nie jestem tylko zależna od tego, czy ktoś mnie zaakceptuje, czy komuś się moja rola, znaczy, mój występ na castingu spodoba bądź nie, bo jakby jesteśmy zależni od wielu, wielu czynników niezależnych od nas, więc potrzeba budować bazę. Tak jak mówię, jakby u mnie sport jest zawsze na pierwszym miejscu i też ostatnio medytacja i różne takie ćwiczenia uziemiające, oddechowe. Polecam, mam masę, nie wiem, czy <chuckles> teraz opowiadać o tym, ale no nie wiem, no bo takie rzeczy jak wąchanie jakiegoś zapachu sprawiają, że właśnie się uziemiam.
Doświadczanie świata, prawda?
Doświadczenie świata, po prostu wrócenie do swoich zmysłów uwagą do takich atawistycznych, takich naszych tutaj potrzeb. No.
Super, to świetnie słyszeć. A powiedz mi, czy był w twojej karierze taki moment, w którym poczułaś, że to zdrowie psychiczne to jest taki element już, nad którym trzeba świadomie pracować?
Ja w ogóle bardzo szybko zaczęłam i wydaje mi się, że nie wiem nawet czemu aż tak to <laughs> jakby potoczyło się w moim życiu, ale w sumie jestem za to wdzięczna, że gdzieś tam świadomość się pojawiła dosyć wcześnie, ponieważ ja do szkoły aktorskiej się właśnie na takiej zasadzie przygotowywałam. Trafiłam właśnie do takiej nauczycielki, która była też coachką personalną i uczyła aktorstwa nie poprzez występowanie, a bardziej, że jeżeli mamy jakiś opór, nie potrafimy wyrazić złości, nie potrafimy tego zagrać, to trzeba się zastanowić czemu, jak nam tutaj to się ma z relacją z mamą, z tatą. I pracowałam w sumie, przygotowując się do szkoły aktorskiej bardziej tak, pracując nad sobą psychicznie, niż nad tekstami panem Tadeuszem, że w momencie, kiedy ja czułam, że oczywiście to był duży proces, to nie jest tak, że dostając się do szkoły aktorskiej już potrafiłam wyrażać wszystkie emocje, bo okazuje się, że nadal jeszcze nad wieloma rzeczami muszę pracować, ale że gdzieś tam ta świadomość się zaczęła i właśnie dlatego właśnie to aktorstwo było zawsze dla mnie jakąś taką drogą i narzędziem, które pomagało mi to zgłębiać. Takim bodźcem, który mnie motywował też do tej pracy.
A czy był taki moment, że musiałaś udawać szczęście, kiedy być może w środku działo się coś zupełnie innego?
Oczywiście, choćby wczoraj.
Okej.
<laughs> Tak. No, tak, no są takie sytuacje. Nie polecam, <laughs> ale no przecież nie zawsze możemy czuć się tak, jak się czujemy, bo jesteśmy chociażby w pracy, musimy być profesjonalni i przynajmniej ja w swoim zawodzie bardzo często muszę być, prowadziłam też program w telewizji, który jest o pozytywnych rzeczach, a nie zawsze budzę się z uśmiechem na ustach, czasami coś się wydarzyło, a musisz iść do pracy i być profesjonalnym, profesjonalną i po prostu to zagrać i to zrobić, więc tak, są takie sytuacje, ale i to jest normalne i moim zdaniem to jest życie, ale warto to obserwować i wiedzieć, że te emocje, które odczuwamy, one nie znikają i to nie jest tak, że jeżeli nie zwracamy na nie uwagę przez najbliższych kilka godzin, to one się rozpuszczą, tylko żeby jak nie mamy teraz przestrzeni, to żeby gdzieś potem dać sobie ten moment, wrócić do siebie i pooddychać, zobaczyć, co się rzeczywiście dzieje. Ponieważ to też tak działa, że im bardziej je tłamsimy, te emocje, tym bardziej one chcą wyjść na powierzchnię i tym więcej siły zużywamy, żeby je tam zdusić, więc polecam puszczanie emocji. <laughs>
Jasne. A czy w takim procesie być może brali gdzieś udział twoi bliscy, w ogóle jeśli chodzi o twoje samopoczucie psychiczne, czy jest takie wsparcie i czy można w ogóle liczyć na nie w kontekście bliskich osób?
Tak, uważam, że to jest bardzo ważne wsparcie. Bliscy też jest trochę, no właśnie to jest tak, no wiadomo, bliscy nas moim zdaniem jak najbardziej są w stanie wesprzeć, ale też w jakimś aspekcie i też nie zawsze polecam też korzystanie z terapii, jeżeli na przykład bliscy nam doradzają na różne sposoby, ale wiemy, że jednak nad czymś tam głębiej trzeba popracować, więc ja sama byłam w terapii i to mi rzeczywiście też wiele rzeczy poukładało, ale bliscy są też ważnym elementem. Jakby uważam, że trzeba to, no tak, że to i to jakby te wszystkie aspekty trzeba ze sobą połączyć, że to jest takie po prostu nasze życie. No.
Tak. Gdybyś mogła powiedzieć coś młodym ludziom, którzy zmagają się z lękiem, presją lub kryzysem psychicznym, co by to było z perspektywy Dagmary, a nie aktorki?
Tak. Powiedziałabym, żeby pamiętali, że nie są sami, ponieważ bardzo często czujemy się bardzo samotni i czujemy, że nie mamy pomocy, ale to jest tylko i wyłącznie nasze przeświadczenie, a najczęściej, jeżeli tylko i wyłącznie o tę pomoc poprosimy, to ją znajdziemy. Czy terapia, czy właśnie zadzwonienie do przyjaciela, czy do mamy. Jest masa grup wsparcia, jakieś organizacje, koła, nie wiem, żeby po prostu szukać tej pomocy, żeby pamiętać, że nie jest się samym, no, bo to jest gdzieś tam w nas cały czas ta potrzeba wspólnoty, przytulenia, bliskości jest, więc pamiętajmy o tym, że ludzie dookoła są chętni nas przytulić, nam pomóc i wesprzeć, czy wyleczyć, jak terapia. <chuckles>
To były świetne słowa podsumowujące naszą dzisiejszą dyskusję. Dziękuję Ci bardzo za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem była dzisiaj Dagmara Bryzek. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję również. <chuckles> Mam nadzieję, że gdzieś tam moje słowa do kogoś dotrą i pomogą <chuckles> dołożyć tę cegiełkę do zdrowia psychicznego.
Ja jestem przekonany, że dotrą.
<chuckles>
<chuckles> I jeszcze raz dziękuję.
Bardzo się cieszę. Dziękuję. Do zobaczenia.